Witajcie w Holokronie. Dzisiaj opowiem wam nieco o Dziesiątym Bracie, bardzo ciekawej postaci, o której jednak nie za wiele wiadomo i nie wygląda na to, by miała być dalej jakoś rozwijana, a szkoda, bo to dość ciekawy koncept postaci. Materiał dotyczyć będzie kanonu, zapraszam. Kanon. Po pierwszej bitwie o Geonosis Wysoka Rada Jedi starała się ustalić prawdę stojącą za operacją separatystów na planecie Hissrich. Tworząc specjalny oddział do tego zadania, Prosset Dips został wybrany przez Mace'a Windu, który uważał, że Dips mimo swojej ślepoty posiadał silną intuicję. Windu wybrał także mistrza Kita Fisto i Risę Mano do swojej drużyny. Wierzył, że Dips zapewni przydatny wgląd i rozpoznanie w misji. Po przybyciu na Hissrich promem T-7 Westwind, Dips zwierzył się Windu ze swojego uczucia niepokoju w mocy, a także z przekonania, że nauki i wierzenia zakonu Jedi są poddawane próbie. Ich misja zakończyła się sukcesem, ale po zabiciu pewnego przerażającego stworzenia znaleźli oni szczątki kilku zmarłych rdzennych mieszkańców. Zaniepokojony liczbą ofiar śmiertelnych na Hissrich, Dips zaczął kwestionować zdolność Jedi do utrzymania pokoju i ochrony innych, na co Fisto odpowiedział, że ofiary są nieuniknione na wojnie i że Jedi starają się teraz złagodzić liczbę ofiar. Dips jednak nie był przekonany. Po ponownym spotkaniu z Windu i Mano, Dips skonfrontował się z mistrzem, wyrażając swój sprzeciw wobec roli Jedi w wojnach klonów. Postawił kilka oskarżeń zarówno Windu, jak i Radzie, począwszy od bezduszności, poprzez szkody uboczne, aż po zepsucie doktryny Jedi, po czym przystąpił do fizycznej napaści na Windu, który odmówił uznania roszczeń Dipsa, odrzucając je wszystkie jako zbyt śmiałe oskarżenia. Kiedy walczyli, Windu błagał Dipsa, aby zaprzestał ataku, przypominając mu, że w zasadzie byli braćmi na ścieżce Jedi. Windu oczywiście wygrał, a Dips został aresztowany. Zakuty w kajdany, Prosset Dips został później przeniesiony z powrotem do świątyni Jedi. Postawiony przed sądem za zwrócenie się przeciwko swojej drużynie i zaatakowanie Windu, stanął przed Najwyższą Radą, oskarżony o herezję i niesubordynację. Nie chciał doszukiwać się winy w swoich działaniach i ponownie wyraził przekonanie, że Rada wypacza doktrynę Jedi dla własnego samolubnego zysku. Ostatecznie uznano go winnym za zdradę stanu i chociaż Dips spodziewał się śmierci, Windu poprosił swoich kolegów z Rady o miłosierdzie. Uważał, że Jedi mają obowiązek pomóc w rehabilitacji członków zakonu, którzy zeszli ze ścieżki światła, i dlatego poprosił, aby Dips został umieszczony w zawieszeniu i ograniczony w pracach w archiwach Jedi. W 19 roku, przed rokiem zerowym, zakon Jedi został prawie zniszczony przez rozkaz 66.
Dibs ostatecznie przeszedł na ciemną stronę mocy i dołączył do Inkwizycji, grupy upadłych Jedi, którzy stali się agentami Darth Sidiousa. Został mianowany dziesiątym bratem i pracował pod dowództwem Wielkiego Inkwizytora. Rok po powstaniu Imperium Galaktycznego Darth Vader wybrał dziesiątego brata do pomocy w poszukiwaniach potencjalnego Jedi na Mon Cala. Oprócz dziesiątego brata byli tam również szósty brat, dziewiąta siostra i oddział elitarnych klonów, znanych jako szturmowcy czystki. Udali się do Duck City, gdzie negocjacje pomiędzy ambasadorem Telwarem a królem Lee Charem stawały się beznadziejne. Sytuacja szybko stała się niebezpieczna, o czym dowiecie się z komiksu Darth Vader z 2017 roku. Przygoda ta jednak nie zakończyła się dla dziesiątego brata dobrze. Inkwizytorzy znaleźli poszukiwanego Jedi, padawana Bara. Pokonany Jedi stanął z nimi twarzą w twarz i przypomniał im o przeszłości Jedi, recytując ich oryginalne imiona, w tym dziesiątego brata. Bar twierdził, że zawsze będą Jedi, czemu dziewiąta siostra odmówiła, ale Bar nie próbował ich przekonać. Pośrednio zwracał się do szturmowców czystki stojących nieopodal, a ci byli przecież klonami. Zanim inkwizytorzy zdołali się o tym przekonać, Bar użył sztuczki umysłowej na żołnierzach, mówiąc do nich, by wykonali rozkaz 66. Następnie szturmowcy czystki otworzyli ogień do, według ich wiedzy i programowania, wrogów Imperium. Dziesiąty brat padł martwy na ziemię. Proset Dibs był z rasy Miraluka, tak więc nie posiadał oczu. Jako Jedi był mądrym i bystrym człowiekiem, który miał wyjątkowy słuch i intuicję. Z tego powodu cieszył się dużym szacunkiem swoich kolegów i koleżanek z zakonu. Dibs mocno wierzył w rolę Jedi jako żołnierzy sił pokojowych i dlatego nie zgadzał się z nowymi obowiązkami jako wojowników i dowódców wojskowych podczas wojen klonów. Był bardzo utalentowany w Jar Kai, ponieważ później zdobył dwa miecze świetlne Shoto. Był także biegły w formie piątej. Jako Jedi używał zielonego miecza, który potem został zniszczony przez Windu. W przeciwieństwie do innych inkwizytorów nie nosił zbroi, z wyjątkiem pary czarnych naramienników i pary karwaszy na przedramionach. Zamiast tego zdecydował się na szary strój, przypominający szatę i płócienne owinięcia. Dawało mu to zwinność i szybkość, ale zapewniało niewielką ochronę przed ogniem blasterowym, co w efekcie było śmiertelnym wyborem. Co więcej, nie używał standardowego obrotowego miecza świetlnego o dwóch ostrzach. Zamiast tego zdecydował się użyć dwóch shoto, trzymanych w odwrotnym chwycie, co czyni go, jak na razie, jedynym inkwizytorem, który nie używał obracającego się miecza. I to wszystko o tej postaci. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, o kim chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Uszanowanie dla patronów serii i oczywiście niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.